Cześć, z tej strony Śledziu i dziś pokażę wam, co dodali nowego w wersji jeden siedem Snapshot. A więc zaczynajmy. Dodali nowe kwiaty. Mm, ten nie. Pokażę wam, jak one wyglądają. Mm, tak. Taki, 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 taki i taki. Oczywiście to nie są wszystkie kwiaty, jeszcze są niżej. Już wam pokazuję. Takie coś takie, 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 takie i takie. Tak wyglądają te wszystkie kwiaty. Dodali też nowe jedzonko, czyli ryby. Dali te trzy rybki. Cztery, przepraszam. Dali nawet rybkę Neo. <laughs> Dali nie tylko jedzenie i kwiaty, lecz dodali też nowy biom o nazwie Podzol. Biom wygląda o w ten sposób. No, jeżeli fi- filmik wam się spodobał, mm, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, ocen ocen oceniania. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinku. Cześć!